Wszystkich opcji odnieśli się dzisiaj w Łodzi do sytuacji w Sejmie. Wszyscy wyrażali niepokój, przedstawiali postulaty i możliwości rozwiązania konfliktu. Ale rozdźwięk między poszczególnymi partiami i stowarzyszeniami raczej nie rokuje szybkiego porozumienia. Monika Strześniewska-Jaśkiewicz.
Politycy Platformy Obywatelskiej stanęli w obronie wolności mediów, która ich zdaniem jest zagrożona.
Różne są relacje między światem polityki a światem mediów, to wiadomo, ale jeszcze nigdy nikt nie próbował mediów wyrzucić z gmachu głównego Sejmu. Tak zarządził pan marszałek Kuchciński. To jest coś niewiarygodne, to jest złamanie konstytucji.
Posłowie domagają się ustąpienia marszałka Kuchcińskiego, a także ponownego głosowania ustawy budżetowej.
Klub Prawa i Sprawiedliwości, który zebrał się w sali kolumnowej, przekształcił się w Sejm. Ale Sejm liczy 460 posłów i bez posłów opozycji to nie był Sejm, tylko rokosz.
O powtórne głosowanie nad ustawami przyjętymi w piątek w sali kolumnowej wnioskują też członkowie Nowoczesnej.
Nie wiemy, kto jak głosował, nie brane były pod uwagę poprawki posłów opozycji. Posłowie opozycji nie byli wpuszczeni na salę plenarną. To jest karygodne, to jest skandal i za to powinny i marszałek Kuchciński, i inni posłowie PiS-u, którzy zdecydowali się na ten krok, ponieść konsekwencje.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości przekonują, że głosowanie nad ustawą budżetową było zgodne z prawem.
Pierw były jakieś powody, żeby zablokować pracę. My mimo wszystko nie ugięliśmy się przed tym terrorem i przeprowadziliśmy te ustawy, dlatego że były bardzo ważne, że musiały być jeszcze w tym roku wprowadzone. A jednocześnie dzisiaj nam się zarzuca, że te obrady powinny być powtórzone. No przecież wnioskują to te osoby, które zablokowały tę pracę w tym terminie przewidzianym pierwotnie.
Zdaniem posłów PiS sytuacja mediów nie jest zagrożona.
Nikt z nas nie dołożył ręki i nie dołoży do tego, żeby ograniczać prawa mediów. Natomiast przekaz drugiej strony to właśnie przekłamania, bo pewne uporządkowanie i pewne stworzenie bezpiecznych warunków i godnych warunków pracy to nie jest ograniczenie. A przekaz dziennikarski nie zależy tak naprawdę od miejsca przekazu, tylko od etyki dziennikarskiej.
Przy tak różnych opiniach pełnienie funkcji mediatora między partią rządzącą a opozycją proponują członkowie Alternatywy dla Łodzi, Partii Wolność, Ruchu Narodowego oraz Stowarzyszenia Wojownicy 15.
Nie opowiadamy się po żadnej ze stron. Nie jesteśmy ani po stronie partii rządzącej, ani po stronie Tak zwanej totalnej opozycji. Ale równocześnie nie zgadzamy się na to, żeby to wszystko było podparte emocjami, wyzwiskami i bez żadnej merytorycznej dyskusji.
Inne zakończenie sporu widzą jednak politycy SLD, którzy apelują o samorozwiązanie Sejmu.
Uważamy, że tylko wcześniejsze wybory parlamentarne rozwiążą ten kryzys demokratyczny i parlamentarny w Polsce. Sytuacja poszła już tak daleko, że myślę, że nawet włączenie się i rozmowy prezydenta Dudy nie uspokoją tej sytuacji.
Politycy poinformowali dziś o powołaniu Kancelarii Obrony przed Prawem i Sprawiedliwością.
Każdy mieszkaniec Łodzi, regionu będzie mógł tutaj przyjść i poskarżyć się, czy złożyć wniosek, który będzie rozpatrzony, będzie udzielona porada prawna, czy będzie skierowany pozew do sądu na decyzję, która została przyjęta, bądź to w drodze ustawy, bądź w drodze rozporządzenia przez Prawo i Sprawiedliwość.
Politycy partii opozycyjnych zapowiadają dalsze manifestacje przed Sejmem i blokowanie sali plenarnej.